Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy ładną pogodę. Przyjechał do mnie na sekundę kolega i chciałem skorzystać z okazji i pokazać Wam temat, który tak już się gdzieś tam pojawiał i troszeczkę o tym dyskutowaliśmy. Jeśli chodzi o wymiarowość tej mojej MT-03, która tak naprawdę jest w budzie dokładnie MT 125. Czyli to jest też informacja dla wszystkich tych, którzy chcą kupić czy właśnie MT 125, czy tą 03, jeśli trafią na taką dziwną jak ja mam. Kolega przyjechał Aprilią Shiver 750, silnik, tak tylko ogólnie Wam powiem, bo to nie ma być jakieś porównanie, bo tu nawet no nie ma czego porównywać 750 do 300, jeśli chodzi o walory jezdne, ale tym bardziej właśnie, ponieważ to jest duża różnica w pojemności, chcę Wam pokazać, jak wygląda różnica w wielkości. Czysta wielkość i te parametry zewnętrzne. Tak, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, czy MT-03 czy 125 jest motocyklem pełnowymiarowym. Tu mamy silnik V, jeszcze Wam powiem, fajnie zlokalizowane dwa wydechy na poddupku. No i kochani, ustawiłem je tak, żeby tylnie opony były w miarę w jednej linii, aczkolwiek widzę, że nie są. Troszkę muszę go cofnąć. O! Tak na oko. Teraz są w jednej linii. Oczywiście, no pierwsze co się rzuca w oczy, no to naturalnie dużo szersza opona. Ja jeszcze też nie mam maksa wstawionego, którym mógłbym, ale no do takich parametrów wiadomo, że w tym motocyklu ze względu na silnik nie ma ani potrzeby, ani sensu wkładania aż tak potężnej, potężnej opony. Natomiast jak zobaczycie, ja wam ustawię to tak. Tylnia dupka jest wyższa od tego motocykla 750 w moim. Nie wiem, czy to widać, czy nie, ale siedzenie jest znacznie wyżej, <laughs> jeśli chodzi o... Tu jest, wiem, że w moim jest 810 mm, tam jest chyba 780 albo 790. Tak samo bak również jest wyżej osadzony. Kierownice zaczynają się, no chyba moja jest minimalnie bliżej. I tak samo przednie koło To są, słuchajcie, kwestie centymetrów, może jednego, może dwóch, może trzech. Bardzo, bardzo tak na oko patrząc, że ta MT jest krótsza. Natomiast od przodu, no to znowu, proszę zobaczyć. Wyżej osadzona lampa, wyżej osadzona kierownica. Ogólnie pozycja jest to motocykl dla wyższych osób, czego się nie boję powiedzieć. W szerokości Aprilia jest minimalnie szersza, no wiadomo, to jest potężny silnik, 750, potężny, no, bez przesady, ale dużo większy. No w każdym razie ma większą chłodnicę, co jest technologicznym wymusem. Ma szersze osłony na silnik, który po prostu od góry też jest, wymusza ten wymiar. I tyle. Natomiast jeśli chodzi o same parametry, takie czysto fizyczne, no to jest to motocykl, można powiedzieć, bardzo, bardzo porównywalny. Oczywiście na pewno cięższy, bo on około 200 chyba 20 kg waży. Nie powiedziałem wam tak przy okazji, on ma 95 koni i 80 chyba 2 Nm. Bardzo fajna, z 2008 roku maszyna. Kolega jest bardzo zadowolony. Jeśli ktoś chciałby, ma trzy podstawowe mapy, wiem, że jakąś deszczową, taką zwykłą i sportową. Jest to motocykl, który można jeździć. No może nie polecałbym go tak zupełnie od zera, ale myślę, że jako jeden tam z pierwszych, drugi motocykl w życiu już po jakimś tam wstępnym przeszkoleniu na czymś mniejszym, bo ten motocykl przez te mapy, które ma, pozwala bardzo fajnie dostosować się do umiejętności, tak? Czy kolega tu wspomina, że ta mapa deszczowa to jest taki wręcz zamulacz. Z przodu dwie tarcze. To też jest już wymus technologiczny. Ten motocykl raz, że jest no, sporo cięższy, tak jak mówiłem, około 220 kg. No i też musi się móc zatrzymywać z dużo większych prędkości, tak? W przypadku mojego jest tylko jedna tarcza z przodu. Jedna tarcza z tyłu. Wielkość chyba moja jest większa, tak szczerze mówiąc. No ale to już są, wiadomo, takie kwestie no, wypracowane przez inżynierów, tak to ma być. Tutaj jak gdyby nikt nic nie zyskuje, nie traci. Chciałem Wam pokazać, to ma być to taki krótki, poglądowy filmik. Wiele pytań się rodziło. Chciałem Wam w ten sposób odpowiedzieć, czy pełnowymiarowy motocykl, jakim jest Aprilia Shiver 750, Jest większy na tym przykładzie od mt03, który jest w budzie, powtarzam, 125, bo to jest identyczna, identyczna buda jak mt 125. A więc ja stawiam diagnozę, że MT i 125 i 03, ten, który tutaj jest, są motocyklami pełnowymiarowymi i takiemu facetowi jak ja, który ma 1,87 m wzrostu, bez problemu się na niej siedzi, a kolega, który jeździ Aprilią, nie chce się pokazywać na filmiku, ale jest osobą no, sporo niższą, około 1,70 m chyba 5 wzrostu. To jak siada na tej MT mojej, to mówi, że no jest mu za wysoka, musi palcami się podpierać, a nie pełną stopą. Także tyle w temacie. Nawet brzmienie mają podobne. Nie chcę już bez kolegi odpalać. Musicie mi uwierzyć na słowo, że chodzą bardzo, bardzo, bardzo fajnie i bardzo podobnie. Pomimo że ta ma dwa tłumiczki, a ja mam tylko jeden. Jako że jest to monotłok u mnie. To tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, lewa w górę i do następnego.